Polanica-Zdrój. Przepiękne miasto położone na Dolnym Śląsku w zachodniej części ziemi kłodzkiej. To właśnie tutaj powstaje nowoczesny kompleks sportowo-rekreacyjny. Inwestycja kosztująca siedemnaście milionów złotych rozpoczęła się w listopadzie i jest realizowana przez firmę Timber Project. Nowoczesny obiekt zaoferuje mieszkańcom i turystom nową jakość rekreacji. Odwiedzający będą mogli skorzystać z basenu, zjeżdżalni wodnych oraz placu zabaw. Oprócz tego wybudowane zostały dwa budynki, w których znajdują się między innymi szatnia oraz restauracja. Obiekt spełnia najwyższe standardy bezpieczeństwa, a jego otwarcie już wkrótce.